Co to takiego ubezpieczenia parametryczne?
Ubezpieczenia parametryczne opierają się na wykorzystaniu pewnego uzgodnionego indeksu. W zamian za ustaloną składkę ubezpieczyciel wypłaca pewne określone świadczenie właśnie na bazie rozwoju tego indeksu, na przykład po przekroczeniu pewnego konkretnego uzgodnionego progu. Indeks można tworzyć na wiele sposobów. Przykładowymi indeksami mogą być zmienne środowiskowe, takie jak na przykład suma opadów w danym rejonie, czy też poziom temperatury, ale również zmienne technologiczne, takie jak na przykład kwestia nieprzerwanego dostępu do pewnych usług. Mogą to być wręcz kwestie ogólnospołeczne, takie jak na przykład czynniki wynikające z ogłoszenia stanu pandemii. Ubezpieczenia parametryczne są o tyle ciekawe, że posiadają bardzo wiele zalet. Przede wszystkim opierają się na niezwykle prostej do zrozumienia konstrukcji. Jeżeli tworzymy ofertę właśnie w oparciu o pewien uzgodniony i mierzalny indeks, ograniczamy ryzyko ewentualnych sporów z klientami. Po drugie, warto powiedzieć, że oferują natychmiastową wypłatę. Mają prostą konstrukcję, nie wymagają żmudnego, czasochłonnego procesu likwidacji szkody. To szczególnie ważne, bo według pewnych badań około 90% firm, które nie otrzymają wypłaty odszkodowania w przeciągu 30 dni od wystąpienia zdarzenia, zamyka swoją działalność w ciągu roku, więc tutaj ubezpieczenia parametryczne są zdecydowanie interesującą opcją. I wreszcie ubezpieczenia parametryczne umożliwiają ubezpieczanie zupełnie nowych, digitalnych rodzajów aktywów, których w dzisiejszym świecie jest coraz więcej.
No a więcej o ubezpieczeniach parametrycznych i innych innowacjach technologicznych w ubezpieczeniach w artykule i w podcaście. Link znajdziecie Państwo w opisie tego wideo. Zachęcam.